Cześć wszystkim, ja nazywam się Klaudia Czajczyńska, jestem dietetykiem klinicznym i dietetykiem biegaczy. Witam Was w dzisiejszym odcinku, który będzie się trochę różnił i to będzie pierwszy odcinek na moim kanale o takiej tematyce. Jak widzicie też po nazwie, mam nazwę Biegający Dietetyk, no i zajmuję się głównie żywieniem osób aktywnych fizycznie i stwierdziłam, że zacznę na mój profil dodawać też tematykę i takie treści merytoryczne związane z żywieniem biegaczy, bo dostaję mnóstwo pytań, jeżeli chodzi o żywienie biegaczy, a chciałam, żeby gdzieś te filmiki zostały na stałe, bo bardzo dużo o tym mówię na Instastory, które gdzieś mi tam przepada, dlatego stwierdziłam, że nagram takie filmiki, one będą na moim kanale i oprócz oczywiście takich tematów żywieniowych będą też, tak jak dotychczas, filmiki związane z gotowaniem, czyli będą też przepisy. I dzisiaj takim pierwszym tematem, który chciałam podjąć, który jest bardzo często poruszany i pytany, bardzo często dostaję pytania na ten temat, jest temat posiłków przedtreningowych. I to będzie pierwszy temat, którym rozpocznę cykl filmików związanych z żywieniem biegaczy. Także zaczynamy od tematu posiłków przedtreningowych. Posiłki przedtreningowe są niezwykle ważne, jeżeli chodzi o dietę biegacza. Ogólnie posiłki okołotreningowe, czyli zarówno posiłki przed, w trakcie i po bieganiu są bardzo ważne dla biegaczy. A jeżeli chodzi o posiłki przed bieganiem, czyli przed treningiem, niezwykle ważne jest ich ko-, niezwykle ważna jest ich kompozycja, tak aby czuć się dobrze na bieganiu, żeby była moc do treningu, żeby nie pojawiały się żadne dolegliwości żołądkowo-jelitowe typu wzdęcia, bóle brzucha, czy nawet biegunki, które mogą gdzieś się pojawić na trasie, a także aby uniknąć uczucia ciężkości, które też bardzo często się pojawia, jeżeli posiłek jest źle skomponowany, oraz często też zła kompozycja posiłku może wpływać na powstawanie kolek u biegaczy. Dlatego to, co jemy, w jakim czasie od treningu, jest niezwykle ważne, jeżeli chodzi o, o dietę biegacza i oczywiście o, o trenowanie i to, jeżeli chodzi o posiłki, to to, co zjemy przed treningiem, ma ogromny wpływ na jakość naszego treningu. Taką pierwszą rzeczą, którą chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi o posiłki przed bieganiem, bo bardzo często dostaję takie pytania na Instagramie, co jeść przed treningiem, jaki posiłek, jaki posiłek przed zawodami. I pierwszą rzeczą, jaką ja zawsze odpisuję, o której chciałam także tak podkreślić, jest to, że jest to kwestia bardzo indywidualna. To, że Kasi dobrze się biega na przykład po owsiance z bananem, nie znaczy, że mi też będzie się dobrze biegało po takim śniadaniu. Oczywiście dobrze by mi się biegało, ale to był tylko taki przykład.
Chodzi o to, że, że jeżeli chodzi o posiłki przedtreningowe, my musimy wypróbować, przetestować różne, jakby, różne posiłki i sprawdzić, po którym nam się dobrze biega, lekko biega, po którym mamy energię, no i taki posiłek, który oczywiście nam smakuje. Więc możemy podpatrzeć sobie gdzieś na Instagramie, na jakichś blogach, co jedzą biegacze przed treningiem i sprawdzić to w naszej diecie. Jeżeli chodzi tutaj o testowanie posiłków, to okres treningowy, czyli okres, gdzie my ćwiczymy, na przykład przygotowujemy się do jakichś zawodów, jest bardzo fajnym e, takim etapem, żeby przetestować sobie, które posiłki nam się sprawdzają. I tutaj od razu podkreślę, jeżeli chodzi o temat posiłków przed startem, o którym myślę, że e, zrobię osobny filmik, jest to, że przed startem nie testujemy nowych posiłków. Przed startem jemy to, co testowaliśmy wielokrotnie na treningach, które wiemy, że nam się sprawdza, nie powoduje żadnych dolegliwości e, i po którym nam się dobrze biega. A okres treningowy to jest taki fajny moment, żebyśmy mogli sprawdzić, e, czy na przykład owsianka nam się sprawdza, czy jaglanka, czy bułki, więc e, tutaj pod, podsumowując tam tą kwestię, chodzi tutaj o to, że musimy sobie przetestować, sprawdzić, bo jest naprawdę bardzo dużo produktów, posiłków, które mogą sprawdzić się u biegaczy. Także pierwsza cecha to jest indywidualna kwestia, jeżeli chodzi o posiłek przedtreningowy. Teraz przejdę do makroskładników, bo to też często się pyta, dostaję pytania, czy przed treningiem jeść białko, tłuszcze, węglowodany, jak to w ogóle skomponować. No to zacznę od węglowodanów, bo to jest taki główny makroskładnik, który powinien znaleźć się w posiłku przedtreningowym. Jeżeli chodzi tutaj o węglowodany, to tak w skrócie opowiem, czym są węglowodany, w jakich produktach możemy znaleźć węglowodany. No to węglowodany możemy znaleźć głównie w płatkach owsianych, w kaszy jaglanej, w kaszy gryczanej, w płatkach ryżowych, w ryżu, w pieczywie. Tutaj przed treningiem polecane jest na przykład pieczywo nawet pszenne typu bułki kajzerki. Do źródeł węglowodanów zaliczamy mąki, makarony. Tutaj jeżeli chodzi jeszcze o źródła węglowodanów, na przykład tortilla też się fajnie sprawdza, tak myśl, mówię na przykładzie tego, co ja wybieram do swoich posiłków przedtreningowych, czyli głównie węglowodany znajdziemy w takich produktach. I one są bazą, jeżeli chodzi o przygotowanie posiłków przedtreningowych, czyli głównym źródłem są węglowodany, ponieważ to jest główny taki substrat, który jest wykorzystywany podczas wysiłku fizycznego, jeżeli chodzi o bieganie. Jeżeli chodzi tutaj też o ilość węglowodanów, wiadomo, że nie każdy liczy kalorie, nie każdy liczy makroskładniki, ale tak zalecenia książkowe podają, że ilość węglowodanów w posiłku przed treningiem powinien wynosić od jeden przecinek dwa do dwóch i pół gram na kilogram masy ciała. Ja tutaj głównie staram się, jeżeli chodzi o posiłki przedtreningowe, trzymam się około właśnie jeden przecinek dwa do jeden i pół gram na kilogram masy ciała. Ilości dwa i pół, one są może zalecane przed zawodami, gdy na przykład jemy się na nie o szóstej, zawody są na przykład koło jedenastej, gdzie zazwyczaj to jest rozdzielane na dwa posiłki. Więc to jest tak mniej więcej właśnie około u kobiet W, o masie ciała pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilogramów jest to około sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, czasami nawet osiemdziesiąt gramów węglowodanów w posiłku. Drugim takim makroskładnikiem, który też znajduje się w posiłku przedtreningowym, jest białko. I tutaj zalecenia mówią, żeby ilość białka w posiłku przedtreningowym była umiarkowana. I to w zależności od tego, jaki to jest posiłek, i też w zależności, ja to jakby komponuję bardzo indywidualnie, kto jak się dobrze czuje. Ilość białka zazwyczaj około piętnastu do dwudziestu gramów u kobiety w posiłku przedtreningowym i to też zależy od tolerancji. Niektóre osoby bardzo dobrze czują się, gdy w posiłku jest troszkę więcej białka, a inne osoby czują się ciężko. Dlatego to też trzeba dopasować indywidualnie. I tutaj ilość białka w posiłku przedtreningowym też zależy od tego, jaki mamy odstęp między posiłkiem a treningiem. Jeżeli ten odstęp między posiłkiem a treningiem jest krótszy, czyli na przykład zjadamy około trzydzieści godzin przed treningiem, wtedy ta ilość białka jest trochę mniejsza. Jeżeli jest ten odstęp dłuższy i ten posiłek jest takim głównym naszym posiłkiem, to, to wtedy ta ilość białka będzie większa. I białko, jeżeli chodzi o posiłek przedtreningowy, możemy znaleźć w jajkach, możemy znaleźć w, w mięsie z kurczaka, z indyka, ogólnie w mięsie drobiowym, w rybach, w nabiale, też znajdziemy je w strączkach, ale tutaj uważałabym, jeżeli chodzi o posiłek przedtreningowy, o czym też powiem, w tofu i w takich produktach sojowych, czyli główn-, to są główne źródła białka w diecie i w posiłku przedtreningowym. I takie jeszcze inne ważne kwestie, które chciałabym poruszyć, jeżeli chodzi o zalecenia w posiłku przedtreningowym, to posiłek przedtreningowy powinien mieć umiarkowaną, niską ilość e, błonnika pokarmowego, ponieważ bardzo duża ilość błonnika pokarmowego może powodować występowanie wzdęć, gazów i ogólnie uczucie ciężkości podczas treningu. E, Drugim takim elementem jest niska zawartość tłuszczów, ponieważ tłuszcze opóźniają trawienie. Jeżeli my zjemy posiłek bogato tłuszczowy przed treningiem, no to ten czas oczekiwania między posiłkiem a treningiem będzie bardzo długi. Jeżeli pójdziemy po posiłku takim ciężkostrawnym, bogato tłuszczowym na trening, prawdopodobnie może pojawić się kolka, może pojawić się uczucie ciężkości, a często także bóle brzucha. Także nie przesadzamy z ilością tłuszczów. I tutaj taką sławną posiłkiem, który często właśnie myślę, że tak średnio się nadaje, jeżeli chodzi o posiłek przedtreningowym, jest jajecznica smażona, jest jeszcze często z jakimś boczkiem, z dużą ilością warzyw, ponieważ jest to posiłek e, bogato tłuszczowy, często ciężkostrawny, dodatkowo ma sporo błonnika pokarmowego z warzyw, dlatego taki posiłek niestety nie sprawdzi się przed treningiem. E, I to są takie podstawowe zasady, jeżeli chodzi o komponowanie posiłków przedtreningowych.
I też od razu powiem, czego warto unikać posiłku przedtreningowym. To tak jak już mówiłam, takich bogato tłuszczowych posiłków, czyli takich ciężkostrawnych, takiej tradycyjnej kuchni polskiej, czyli smażony kotlet, ziemniaki, gdzieś tam jakaś surówka z dodatkiem majonezu. Niestety takie coś może być dość ciężkostrawne. Pieczone, wszystkie takie smażone placki ziemniaczane, takie y, produkty typowo mączne, ale podsmażane, też mogą być ciężkostrawne. E, Wszelkie strączki, ty, czy, czyli groch, fasola, ciecierzyca, soczewica w odpowiednich ilościach, to też w zależności od tego, kto ma jaką dietę i indywidualne. U mnie na przykład fasola w niewielkich ilościach sprawdza się ok przed treningiem, u niektórych można, może powodować wzdęcia, dlatego raczej unikałabym strączków w posiłku przedtreningowym. Drugim jest cebula i czosnek, one też mogą powodować podczas, one są też takie dość wzdymające i mogą powodować głównie odbijanie się na treningu. I to są takie główne, a jeszcze unikałabym napojów gazowanych ze względu na możliwość występowania kolki podczas treningu. Z takich jeszcze ważnych rzeczy, o których warto wspomnieć, jest unikanie oczywiście fast foodów ze względu na ciężkostrawność. Do takich jeszcze produktów, które warto gdzieś tam ograniczyć, czy raczej pozostawić w inne, nie akurat w okresie przedtreningowym, jest pieczywo pełnoziarniste, gruboziarniste, kasze, makarony też te pełnoziarniste, ponieważ one zawierają o wiele więcej błonnika pokarmowego niż takie produkty oczyszczone, przez co też wydłużają czas trawienia, mogą dłużej się trawić, mogą powodować uczucie ciężkości podczas treningu. Dlatego jeżeli chodzi o dietę biegacza, tutaj nie ma produktów jakby zakazanych i tutaj na przykład bułka kajzerka przed treningiem czy przed zawodami bardzo dobrze się sprawdza, ze względu na to, że ona jest lekkostrawna, też zawiera niewielką ilość błonnika pokarmowego, szybko się trawi, dostarcza nam szybko energii, dlatego bułka kajzerka przed treningiem się super sprawdzi, na przykład jakieś placuszki, omlet z mąki pszennej także. Oczywiście nie zachęcam do nadużywania produktów pszennych, oczywiście jeżeli chodzi o posiłki okołotreningowe, czyli przed treningiem się super sprawdzi, a w pozostałe posiłki bazowałabym na produktach takich pełnoziarnistych. Jeżeli chodzi o przykłady, bo to też jest, myślę, że dość ważne i to też może Was to nakierować, jakie posiłki się super sprawdzą przed bieganiem, no to tutaj do takich klasyków należy oczywiście bułka z dżemem, miodem, można dodać trochę masła, niektórzy dodają na przykład jakiś twarożek, serek grani, więc taki posiłek on jest zarówno węglowodanowy, gdzieś mamy węglowodany z pieczywa, mamy węglowodany z miodu bądź z dżemu, no i mamy niewielką ilość tłuszczów, na przykład z masła albo białka z twarogu bądź serka grani. Owsianka, owsianka na mleku z dodatkiem owoców, może być niewielka ilość jakichś orzechów. Gdzieś tam, jeżeli chodzi o ilość orzechów, to też nie ma jakiejś granicy, ile powinno być tych orzechów, to też zależy od indywidualnej tolerancji, ale jakby nie trzeba bać się tych orzechów czy masła orzechowego w tej owsiance, bo ta ilość tłuszczów nie będzie tak duża, żeby powodowała jakieś dolegliwości, tak? Ale też nie należy przesadzać z ilością orzechów czy masła orzechowego w posiłku przedtreningowym.
Jaglanka się super sprawdza, płatki ryżowe, płatki są jeszcze też jaglane, które też się fajnie sprawdzą, makaron z twarogiem i z jakimiś owocami, ryż z kurczakiem, tutaj wybieramy głównie mięso chude, jakieś warzywa podsmażane. Może być makaron w sosie pomidorowym z warzywami, z kurczakiem, tak samo ryż może być w jakimś sosie pomidorowym. Tutaj raczej bazujemy na e, takich e, sosach typu pomidorowy, czyli takich warzywnych, nie na sosach śmietanowych ze względu na ich e, ciężkostrawność. Też można wybrać jakieś chude ryby, tortille, na przykład tortille na słodko, można wybrać z twarożkiem, z, o, z owocami, z jakimś dżemem, miodem. Można wybrać też tortille na przykład z kurczakiem, e, posmarowanym jakimś serkiem. To też się super może sprawdzić jako taka forma posiłku obiadowego. Tych, y, tych produktów jest naprawdę, tych posiłków jest naprawdę bardzo dużo. Y, Także jest co wybierać w posiłku przedtreningowym. Jeżeli macie jakieś pytania, czy Wasz posiłek jest odpowiednio skomponowany, piszcie w komentarzu, na pewno sprawdzę, przeanalizuję i dam Wam znać, czy Wasz posiłek jest ok, jeżeli jesteście chętni. Jeżeli chodzi o moje posiłki przedtreningowe, no to u mnie super sprawdza się bułka z dżemem, to jest mój klasyk przed długimi wybieganiami, u mnie się to bardzo dobrze sprawdza. Przed zawodami często rogal, rogal właśnie jakiś tam z dżemem, z twarożkiem. Owsianka się super u mnie sprawdza, jaglanka tak samo, ja już przetestowałam większość produktów. Płatki ryżowe raczej to nie jest konsystencja moja preferowana, chociaż lubię i dobrze się też u mnie sprawdzają. Z takich posiłków jeszcze, które często gdzieś tam widzę na Instagramie, które też się super nadadzą, jest kasza manna z owocami, więc to też jest fajny produkt. Tutaj jeżeli chodzi o długie wybiegania, dorzuciłabym do tego troszkę jakiegoś źródła białka, czy to twarożek, skyr, e, ponieważ taka kasza manna e, może po jakimś długim wybieganiu, na przykład dwadzieścia trzydzieści kilometrów, może po, e, pojawić się uczucie głodu. I na sam koniec, mówiąc o posiłkach przed bieganiem, wspomnę jeszcze o przekąsce przedtreningowej. Ona się super sprawdza jakoś trzydzieści, tak czterdzieści pięć trzydzieści minut przed samym bieganiem i ona jest fajna na przykład u kogoś, kto nie biega bezpośrednio po posiłku, na przykład nie po śniadaniu, że śniadanie dwie godziny i trening, tylko na przykład ktoś e, idzie biegać po pracy, nie wie, o której wróci, zje, e, zje obiad o, o godzinie czternastej i, i ruszy na trening i żeby nie jeść takiego posiłku i nie czekać już, to można zjeść przekąskę przed treningiem. Może to być jakaś mała miska płatków z mlekiem, e, może to być banan, banan z odrobiną masła orzechowego, jakiś kawałek ciasta drożdżowego, e, garść daktyli, rodzynków. Takie posi-, takie przekąski przedtreningowe też się super e, sprawdzą jako posi-, jako taka przekąska przed treningiem, która też doda energii do biegania.
Także to by było tyle o posiłku przedtreningowym. I tutaj podsumowując, bardzo ważne, żeby posiłek był indywidualnie dopasowany do danej osoby. Ważne, żeby posiłki przedtreningowe przetestować przed głównym startem, żeby wiedzieć, co służy, a co nie danej osobie. Ważne są, żeby w posiłku przedtreningowym znajdowały się węglowodany, znajdowała się umiarkowana ilość białka, niewielka ilość tłuszczów i błonnika pokarmowego. I ważny jest też odstęp między posiłkiem a treningiem. To też jest kwestia indywidualna i to, i to zależy, jak duży jest posiłek, jakie makroskładniki tam są. Wiadomo, że po bułce, po dwóch y, połówkach bułki z dżemem możemy iść szybciej biegać około godziny, półtora, u niektórych nawet szybciej, a po owsiance z dodatkiem orzechów, jakichś owoców gotowanej czy z dodatkiem jogurtu, ten odstęp może być dłuższy. To też zależy od porcji. Także tutaj przyjmuje się, że taki bezpiecznie to musimy sami też poczuć, kiedy czujemy się dobrze, też to przetestować. Myślę, że taki odstęp taki minimalny, aby nie pojawiła się kolka na przykład na treningu, jest około półtora do dwóch i pół godzin przed posiłku, zjedzony posiłek przed treningiem. Także dziękuję za obejrzenie dzisiejszego e, odcinka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i że wiedza, która tutaj, którą tutaj przekazałam, była dla Was pomocna. Jeżeli macie pomysły na tematy związane z żywieniem biegaczy, koniecznie dawajcie znać w e, komentarzu, o czym chcielibyście po-, e, usłyszeć. E, I zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, bo będę dodawała coraz więcej treści, które już sobie przygotowałam, zapisałam, więc mam nadzieję, że będzie dużo, dużo fajnych, takich ciekawych tematów. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!